Codziennie przychodzi do ciebie. Niebezpieczny, a pionierskie badania udowodniły, że twój mózg i całe rozwiązanie jest proste. Ucieczką z więzienia negatywnych myśli jest... Teraz posłuchaj, cały problem z negatywnymi myślami polega na tym, że twój umysł jest zbudowany jak gramofon do ciągłego gadania, biadolenia na jakikolwiek temat. Odtwarzania płyty ciągle i ciągle. Po drugie, twój umysł jest nakierowany na to, o czym dużo myślisz, więc będzie ci gadał głównie o tym, o czym sam myślisz świadomie. Czyli płytę do gramofonu, który ciągle ją odtwarza, wybierasz samemu. Więc po trzecie, wniosek wyciągnij sam. Cały problem w tym, że płyta, którą masz w gramofonie, została ci podrzucona przez innych ludzi, bokiem, ukradkiem. Przez ludzi, którzy mocno na ciebie wpłynęli. A kto wpływa na nas najmocniej? Autorytety. W dzieciństwie są to rodzice i nauczyciele. Później jest o wiele gorzej, bo pojawiają się raperzy czy gwiazdy, influencerzy. Więc te osoby mogły, jeśli oglądasz to wideo zwłaszcza, zarazić cię sporą negatywnością niestety. Często nieświadomie albo świadomie, bo ogłupianie społeczeństwa to coś, co mają gwiazdy wpisane chyba w kontrakcie. I wiesz, jeśli słuchasz dużo analfabetów, którzy w głowie mają tylko pieniądze i szybki seks, to nie dziw się, że twoja płyta odtwarza negatywne rzeczy, albo bynajmniej jest smutna, kiedy nie ma tych dwóch rzeczy, o których ciągle słyszysz. I całe rozwiązanie jest proste. Oglądaj do końca film i zmień nie tyle tą płytę, którą masz w gramofonie, co bardziej naucz się, jak wyciszać go oraz dowiedz się, jak podmieniać tę płytę na akurat taką, jaką w danej sytuacji potrzebujesz. Czyli ten film zakończy pewnego rodzaju koło negatywnych myśli, w którym byłeś do dzisiaj. Byłeś, byłaś. Czyli będą dwa sekrety. Pierwszy pozwoli Ci uporać się z negatywnymi myślami, a drugi pozwoli Ci mniej się martwić. Po pierwsze, podstawa, bez której nie zaczniemy. Ruch, dotlenienie się, nawodnienie. Wiesz, co wzmaga negatywne myśli i zły humor? Zależenie się, zastane kości, niedotleniony mózg. To są takie rzeczy, których, na których, w których nie upatrujemy zbyt często powodów yy, negatywnych myśli, ale są one kluczowe także. Czyli przewietrz pokój, przejdź się, napij się wody. Poza tym wyeliminuj ruminację, czyli coś takiego, że siadasz i myślisz, ale w taki negatywny sposób, że właśnie ojeju, co może pójść nie tak. Nie, nie ma to nic wspólnego ze strategicznym myśleniem, z opracowywaniem planu, tylko po prostu siadasz, skulasz się i ruminujesz. Ale okej, załóżmy, że samo dotlenienie się i nawodnienie nie wystarczy, więc lecimy głębiej. Sekret.
Negatywne myśli to uzależnienie. Także punkt drugi, negatywne myślenie to uzależnienie. Wielu z nas przez wiele lat doświadczało negatywności z różnych stron. Ze strony bliskich, ze strony świata, ze strony wiadomości w telewizji. A twój mózg uzależnił się od tych zastrzyków negatywności. Więc na przykład telewizja bardzo lubi pokazywać głównie negatywne rzeczy, bo one szybko uzależniają i będziesz po prostu codziennie o tej dziewiętnastej trzydzieści, czy o której lecą wiadomości, wchodził przed telewizor, siadał i ładował się tą negatywną chemią. Więc najważniejsze, jeśli twoje życie prywatne nie, nie dostarcza ci wystarczająco dram, negatywności, będziesz czasami musiał, musiała tworzyć ją sobie samemu, żeby po prostu dostarczyć um, odpowiednią ilość negatywności do swojego mózgu. Na przykład zamartwiając się jutrem. Teraz pytanie, jak zerwać z tym nałogiem, ucieczką z więzienia negatywnych myśli jest teraźniejszość oraz obserwacja. I teraz posłuchaj, wiele osób mówi, nachodzą mnie negatywne myśli. Są trudne, ciężkie, sprawiają, że jest mi źle we własnej skórze. No to teraz zapytam przewrotnie. Dlaczego nie jesteś świadomy, świadoma momentu, w którym one przychodzą? Tylko wygląda to w taki sposób, że odlatujesz w ten świat myśli automatycznie, na takim autopilocie. Bo teraz spójrz, załóżmy, że jesteś obecny w danej sytuacji i przychodzi do ciebie taka myśl. No to ty zauważasz, okej, aha, teraz sobie przyszła ta myśl i nie muszę się w nią tak angażować. Nie muszę się w nią angażować, jestem zajęty robieniem tam czegoś innego. A w rzeczywistości wygląda to u nas, że zanim się zorientujemy, że w ogóle przyszła negatywna myśl sobie z zewnątrz, jakaś nawet nie do końca mądra, to już jesteśmy w połowie rozkminiania tego, jak źle będzie wyglądać przyszłość. Świadomość. Bycie tu i teraz daje ci kontrolę właśnie nad tym. To jest podstawa. Gdy jesteś tu i teraz, żadna myśl nie ma nad tobą kontroli, bo tak naprawdę nawet oglądając wtedy wiadomości i będąc wśród negatywnych ludzi, w negatywnym środowisku, nawet to wtedy tak mocno na ciebie nie wpływa, bo zamiast od, odpływać sobie w świat właśnie już myśli i po prostu chłonąć to całkowicie, masz swój pancerz, jesteś jakby, wiesz swoje, jesteś tu i teraz i to tak nie ma na ciebie wpływu. Teraz najważniejszy sekret. Jaki jest sposób na pozbycie się negatywnych myśli w czasie teraźniejszym, które przychodzą i po prostu nie możesz ich sobie tak od, odepchnąć, będąc tu i teraz powiedzmy, bo są naprawdę naładowane emocjonalnie bardzo mocno. Myśli typu właśnie, nie rób tego, to nie ma sensu, jaki jest tego cel, wygłupiasz się tylko. Czyli teraz, jak poradzić sobie z negatywnymi myślami w czasie rzeczywistym? Masz jakiś swój cel, swoje postanowienie, marzenie. Jest teraz czas dla ciebie, żeby ono się ziściło, ale to, co cię ogranicza, to właśnie myśli, które wywierają na tobie opór i nie dają ci tego zrobić. Że co ty sobie wyobrażasz? Wróć do tego poprzedniego życia, nie twórz jakiegoś nowego, porzuć te zmiany, bardzo przepełnione negatywnością i tak dalej.
Posłuchaj, jeżeli ty dobrze sobie przemyślałeś sprawę, przemyślałeś sprawę i postanowiłeś, że chcesz iść w tą stronę, że warto zrobić tą rzecz, że to jest to, co da ci krok naprzód, to te myśli negatywne, które przychodzą do ciebie i chcą cię od tego odwieść, możesz pokonać tylko na jeden sposób. I teraz uwaga, sekret. Właśnie opowiadając sobie tę historię, to, co cię zmotywowało do zrobienia tego w sytuacji zwątpienia. Jaki jest powód? Jaki jest powód, że postanowiłeś, postanowiłaś akurat to zrobić? Najlepiej właśnie jest mieć przygotowaną już taką szybką historię, taki pokaz slajdów po prostu, który możesz sobie wyświetlić przed oczami w sytuacji, kiedy pojawiają się negatywne myśli. Załóżmy, że codziennie przychodzi do ciebie niebezpieczny, dający ci negatywne myśli intruz i wkłada ci do głowy te negatywne myśli. I mają one podobne zabarwienie i ogólnie o podobnych rzeczach ci, ci chce mówić, tak, i cię stresować i negatywność w tobie budować. I ty możesz mieć już przygotowaną historię, którą je odprawisz, czyli na przykład trzy punkty, które sobie mówisz zawsze, kiedy masz mniej motywacji. Na przykład po pierwsze, robię to, bo to pomaga takim i takim ludziom. Robię to, bo to jest moje marzenie. Po trzecie, zawsze, nie wiem, to sobie trzy wypełnisz tak naprawdę samemu. I właśnie kiedy przychodzą negatywne myśli, to już masz broń przeciwko nim. Czwarty punkt. A gdy pojawią się negatywne emocje, bo myśli i emocje są powiązane. Myśli powodują emocje, a emocje są odczuwane bezpośrednio w ciele. Więc tak naprawdę możesz sobie pomyśleć o jakiejś rzeczy i odczuć tą myśl bezpośrednio w ciele, bo ta myśl ma ładunek emocjonalny. Myśl powoduje emocje, emocja powoduje doznanie w ciele. I to potrafi paraliżować jeszcze bardziej. Kluczem jest akceptacja tej emocji, bo właściwie jeśli ona się pojawia, to nie możesz jej za każdym razem do końca życia zbywać i udawać, że jej nie ma. Się odcinać kompletnie. Jeden raz możesz wejść w nią głębiej, jakby akceptując ją, wysłuchując ją, przytulić ją. Zaakceptować, że się pojawiła u każdego. Będzie to trochę inny proces uzdrawiania wnętrza tych emocji. Czyli jeśli już wiesz, że taka myśl powoduje u ciebie takie uczucie cielesne, możesz ten jeden raz zejść do swojego wnętrza, do tej emocji i uzdrowić ją. Jeśli raz nie wystarczy, to oczywiście więcej razy. Jeśli emocja jest bardzo ciężka, to uzdrawienie jej będzie trwało długo. U każdego ten proces jest trochę inny, bo też mamy inne przeżycia, różne traumy i tak dalej. Możesz wytłumaczyć sobie tak, że nie ma powodów do niepokoju z powodu obecności tej emocji. Tak zaakceptować ją, oswoić się z nią, wysłuchać ją, rozluźnić to miejsce w ciele, gdzie ona się pojawia Tutaj tak naprawdę, no jak mówię, u każdego trochę to inaczej będzie wyglądać. Następny punkt, bodajże piąty? Twój umysł ma filtry. Tutaj sprawa jest prosta, bo dzisiaj mamy tendencję do oceniania wszystkiego i wszystkich od razu. Jak leci. Dzieje się jakaś rzecz albo poznajesz jakąś osobę i od razu etyk- etykietujesz. Zła, dobra. Fajna, niefajna. Coś się wydarza, to o, jak źle, że to się stało, albo super, bo bez tego byłbym skończony. I widzisz, o co chodzi? To jest pewnego rodzaju głupota, bo tak naprawdę nigdy nie wiesz, czy coś było dobre, czy złe. Czasami do śmierci się nie dowiesz. Nie wiem, czy znasz chińską przypowieść o chłopaku i o ojcu. Chłopak spadł z konia, złamał nogę. Ale tragedia, wszyscy mówią w wiosce. Ojciec mówi, zobaczymy. Okazało się, że przyszła chińska armia i mówi do ojca, poprosimy pana syna. Idzie z nami na wojnę. Proszę bardzo, zobaczcie go. Oficer widzi, że ma złamaną nogę, nie zabiera go. No to właśnie wszyscy, o jak dobrze, super, nie zabrali go. Ojciec mówi, zobaczymy. No i później się okazało, że na przykład coś złego się stało z powodu, że, że jednak został i tak dalej. Nigdy nie wiesz, więc nie etykietuj tak szybko, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Bo takie ocenianie ma też tą jeszcze gorszą stronę, że po prostu jeśli ty oceniasz każdego, każdy czyjś ruch, to później to samo robisz wobec siebie. I to nabiera taką postać pedantyczną, patologiczną, że oceniasz siebie surowo każdy swój mały ruch. I każda myśl też dla ciebie jest ważna, bo myślisz, że jest osądem. One w większości przypadków nie mają nic mądrego do powiedzenia i są tylko i są tylko produktem ubocznym recyklingu śmieci, czyli tego, co, czym karmi swój umysł przez, przez, całe, przez cały czas. Ostatni punkt. Ostatni punkt. Twój umysł to twórca historyjek. Twój umysł będzie ciągle, ciągle ci coś chciał powiedzieć. Tu będziesz szukać dowodów, że sobie nie poradzisz, tu podpowiadać, że to albo tamto pójdzie tragicznie, że to albo... Tu podpowiadać, że to albo tamto pójdzie tragicznie. Tak, jesteś zaprogramowany. Wiesz, na czym polega sekret? Na tym, aby nie odpuścić dążenia do swojego, nie porzucić swojej intencji z powodu tych demonów, z powodu tych myśli, które cię nawiedzają. Bo pomyśl sobie, jakim przegrywem jest człowiek, który porzuci coś, porzuci swoje wymarzone życie ze względu na to, że przychodziły go różne negatywne myśli. Czyli porzuci swoje marzenia przez coś, co nawet nie istnieje. Albo inaczej, myśli istnieją, ale to, co próbują przekazać, to głównie śmieci. Tak jak mówię, myśli w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są skutkiem ubocznym mielenia tych śmieci, których się oglądałeś wcześniej.
Kilka z nich, jasnych i klarownych, faktycznie warto wysłuchać, bo są krytyczne w stosunku do różnych rzeczy, mogą pochodzić z intuicji, ale to widać po tym, jak ta myśl jest klarowna i czujesz ją też trochę <laughs> inaczej. Zobaczysz w praktyce. Ale większość takich zwykłych, codziennych myśli to śmieci, które nie są ci do niczego potrzebne. Naucz się też dystansu właśnie do myśli, czyli naucz się dystansu do myśli, jak mantrę powtarzam. Mięśnie buduje się na siłowni. Umysł i dyscyplinę umysłu budujesz medytacją. Ucz się właśnie medytując, że te myśli, które się ciągle kotłują, nie mają większego sensu, bo jeśli się w nią nie zagłębisz, ona sobie za chwilę pójdzie i nie miała żadnego wpływu na nic, tak jakby jej nie było. I to od ciebie zależy, czy weźmiesz tą myśl, która sobie tylko płynie i się w nią zagłębisz i po prostu się zestresujesz jej zawartością, gdzie, jak mówię, jej zawartość to śmieci. Więc niech sobie płynie, a ty nie musisz wcale się w nią zagłębiać. Czyli z tego filmu chciałbym, żebyś zapamiętał, zapamiętała trzy rzeczy. Po pierwsze, ucieczką od negatywnych myśli jest teraźniejszość albo przypomnienie sobie tego, co zainspirowało cię do tego, co chcesz zrobić. Po drugie, nie etykietuj, nie szufladkuj tak szybko ludzi, których poznajesz jako złych albo dobrych i wydarzeń jako złych albo dobrych. Podobna analogia może być też z myślami, bo możesz uważać je za złe, a mogły mieć coś dobrego do powiedzenia. Czyli nie baw się ciągle w te osądy. Po trzecie, po trzecie, ogranicz negatywne media, czyli współczesne wiadomości, newsy i informacje oraz te tak zwane autorytety, które nie mają nic mądrego do powiedzenia, typu właśnie współcześni raperzy. Tyle ode mnie. Jeśli film Ci się podobał, bądź nie, oceń go, łapka w górę, łapka w dół, subskrybuj kanał, skomentuj i do następnego.